Okej, widzowie, więc tak, drugą rzeczą, którą chcę jakby zrealizować, jeżeli chodzi o inne, o etap 14, jeżeli chodzi o ten odcinek generalnie, jest to oszczędzanie. Mianowicie chciałbym się nauczyć oszczędzać. Chciałbym żyć oszczędniej, bo póki co nie żyję oszczędniej i mega mi to jakby uwłacza, że nie potrafię oszczędzać. Dlaczego to jest problem? Brakuje mi pieniędzy. Często, gęsto, bardzo dużo pożyczam. I jakby ja nigdy nie umiałem jakoś takoś bardzo oszczędzać. I to jest złe w momencie, kiedy przychodzi kryzys. A mamy czasy, jakie mamy, więc przydałoby się może troszeczkę lepiej dysponować tymi pieniędzmi. Druga sprawa jest taka, że fajnie by było mieć sobie coś odłożonego na jakieś fajne zachcianki. Na przykład, nie wiem, od kiedy mam ten kanał, bardzo bym chciał kupić sobie kamerę, a nigdy nie miałem pieniędzy na tą kamerę. A jak nauczę się oszczędzać, to wtedy znajdą się też pieniążki na jakieś takie zachcianki. W jaki sposób chciałbym nauczyć się oszczędzania? Już tłumaczę. Na samym początku karta. Karta kredytowa. Jest taki bardzo fajny sposób nie płacenia kartą kredytową, a płaceniem gotówką, bo wtedy widzisz, ile pieniędzy ci znika. Jak płacisz zawsze kartą kredytową bądź blikiem, albo nie wiem czym jeszcze w sumie, no po prostu płacisz zbliżeniowo, to jakby nie czujesz tego, że te pieniądze ci tak szybko uciekają, nie widzisz tego. I faktycznie może to być problemem na dłuższą metę, bo ty nawet nie wiesz, kiedy jakby na przykład straciłeś 50 zł. I to jest problem, nie oszukujmy się, ale to jest problem, dlatego postanowiłem nie płacić kartą, postanowiłem wyciągać pieniądze i płacić pieniędzmi. Banknotami, monetami, po prostu. Więc karta odpada. Ok, więc postanowiłem sobie, że na samym początku spróbujemy, zobaczymy, czy dam radę. Nie mam zamiaru tego ani zwiększać, ani zmniejszać. Chciałbym po prostu, chociaż może z czasem, ale to się okaże. Chciałbym po prostu jakieś ograniczenie dla siebie dać. Postanowiłem więc, że w ciągu tygodnia maksymalnie mogę stracić 100 zł. Mam wyciągnięte, dzisiaj jest poniedziałek, 21 listopada, dzisiaj zaczynamy. Co prawda jest godzina już wieczorna, ale ja dopiero zaraz będę szedł do sklepu, więc na spokojnie mam przygotowane pieniądze i od dzisiaj do niedzieli, czyli cały tydzień, mam jakby przeznaczony budżet 100 zł na zakupy, wszelkiego rodzaju zakupy, tak? Nie liczę tutaj takich rzeczy bardziej potrzebnych, typu, nie wiem, bilet miesięczny, w sensie karta miejska do komunikacji miejskiej, bo no nie oszukujmy się, ale no budżet by dużo przekroczył. Doładowanie telefonu też nie liczę, tak? To są bardziej na takie rzeczy, nie wiem, typu kosmetyki, typu jedzenie. Mamy stówę. Będziemy, jak będę Wam relacjonował, prawdopodobnie nie codziennie, ale co jakiś czas, jak mi idzie to oszczędzanie, jak uczę się oszczędzać. Mam też zamiar zawsze brać paragon i patrzeć po tym paragonie, co kupiłem i z niektórych rzeczy rezygnować, albo po prostu brać tańsze zamienniki. Tańsze nie zawsze znaczy gorsze, serio. Jakby niekiedy tańsze znaczy lepsze. W taki sposób póki co chciałbym funkcjonować. Zobaczymy, czy to coś da. Więc co? Ja lecę do sklepu. Pewnie już dzisiaj nic nie nagram, ale zobaczymy się zapewne za 2-3 dni i powiem Wam, jak mi idzie to oszczędzanie. Minęły 3 dni, odkąd zaczął się tydzień. Dzisiaj mamy czwartek. Ze stówy na chwilę obecną wydałem 42,55. Sobie tak obiecałem, że limitem fajnym będzie zachować do środy, stracić maksymalnie 5 dych i później do końca tygodnia mieć znowu 5 dych, bo ono niestety nie da się na równo podzielić tygodnia z tego faktu, że sorry wielkie ma 7 dni, nieparzyście, więc postanowiłem, że akurat do środy 7 i po środzie, w sensie do środy 5 dych i po środzie znowu 5 dych. Zbieram paragony, mam wszystkie paragony. Kupuję głównie w Biedronce i w Maku, bo w Maku mam zniżkę z tego faktu, że tam pracuję. A w Biedronce jest po prostu tanio. Niestety będę musiał sobie, bo na przykład kupuję dużo słodyczy i będę musiał sobie chyba z tego zrezygnować, żeby jakoś tak bardziej przeoszczędzić. Aczkolwiek nie biorę drogich rzeczy. Zacząłem na to zwracać uwagę, więc jest jakiś progres w tę stronę i jestem z tego faktu zadowolony. Aczkolwiek zobaczymy, bo do końca tygodnia jakby są jeszcze 4 dni, łącznie z dzisiejszym oczywiście. I nie oszukujmy się, że ta stówa może mi jakimś cudem nie starczyć. Nie będę Wam też teraz pokazywał, ile pieniędzy mam dokładnie, bo już nie chcę nawet monet teraz wyciągać, nie? Ale jakby musicie mi wierzyć na słowo, jak to wygląda aktualnie. Koniec tygodnia. Dzisiaj jest niedziela. I pora sobie podsumować, co z moim oszczędzaniem. Jak mi z tym poszło.
Na przestrzeni całego tygodnia szło mi dobrze. Naprawdę dobrze. W piątek się coś schrzaniło, ale piątek, sobota, no i dziś niedziela. Troszeczkę przekroczyłem ten limit 100 zł. Mam paragony wszystkie. Zbierałem je. Tak jak mówię. Głównie płaciłem w Żabce, w sensie kupowałem w Żabce i w Maku, bo mam tam taniej, bo tam pracuję. Aczkolwiek przydałoby się na przykład zrezygnować z Maka, bo da się kupić jeszcze taniej w Biedrze. Ale niestety nie udało się w tym tygodniu. Nie zamierzam się poddawać, będę próbował w przyszłym. Dokładnie tym samym sposobem, bo wierzę w to, że się uda. Tylko muszę sobie powiedzieć naprawdę nie i zrezygnować z wielu rzeczy. Ile wydałem? Miałem do wydania równe 100 zł, natomiast wydałem 139,21 groszy. Więc prawie 40 zł więcej niż sobie obiecałem. Troszkę za drogie jedzenie i może troszkę za dużo tego jedzenia nakupywałem, ale to wszystko jest do poprawy. Nie jestem z tego faktu zadowolony, ale nie zamierzam się poddawać. Teraz będzie drugi tydzień i postaram się sobie udowodnić, że to jest do poprawy i damy radę. To jest tylko 40 zł, albo aż 40 zł. Drugi tydzień właśnie się rozpoczyna teraz. W tym tygodniu naprawdę stówa musi, musi starczyć nam do końca jakby tygodnia. I nie może nie. Na cały tydzień jakby mamy stówę. O to się rozchodzi. I musi nam to wystarczyć. Więc co? Może polećmy do bankomatu i wypłaćmy tą stówę. I nie wiem, zróbmy jakieś małe pierwsze zakupy, nie? Chodźcie ze mną. A co? Dobra widzowie, więc tak jak widzieliście, byliśmy w automacie i wypłaciliśmy sobie 100 zł. Więc mamy te 100 zł od poniedziałku, od dzisiaj. Jest w ogóle bardzo ładna pogoda dzisiaj. Ale jestem dobrze ubrany, mam czapę i mam kurtkę. Powinien się zasunąć, ale cóż. Co chciałem powiedzieć ważnego? Bierzcie potwierdzenia zawsze, jak wypłacacie z bankomatu. Bo czasami te bankomaty mogą szwankować i mogą wam nie wypłacić pieniędzy, a z konta wam zabiorą. I macie potwierdzenie, że coś jest nie tak, że coś się nie udało. Więc zawsze starajcie się je jednak brać, nie? Wiadomo. I cóż, ja lecę sobie na takie pierwsze malutkie zakupy.
Przez pasy szybko sobie przejdziemy. Takie pierwsze malutkie zakupy, w zasadzie to kupię sobie tylko chleb i witaminy, tak? Bo mi się tam troszkę skończyły. I będziemy się starali faktycznie jakoś tak pilnować, ile dziennie pieniędzy tracę. Sorry za światło. Wróciłem ze sklepu. Kupiłem parę rzeczy, produktów spożywczych. W jednej Biedronce nie było wody, więc poszedłem do drugiej. Plus jeszcze byłem w aptece i kupiłem witaminy, więc mam 3 paragony. I aktualnie straciłem 19 zł i 30 groszy. Więc zostało mi 80 zł i 70 groszy. Będzie ciężko z tym challenge'em, ale ja mówię, za wszelką cenę muszę nauczyć się oszczędzać. Więc będę się pilnował po prostu. Bardzo. I odmawiał sobie niektórych rzeczy. Generalnie jest czwartek. Dzisiaj jeszcze w sklepie nie byłem, ale po 3 dniach, czyli tak jakby po połowie tygodnia, zużyłem 54,59 zł, czyli zostało mi jeszcze około 45 zł do zużycia i generalnie wydaje mi się, że tym razem się uda i tym razem stówa starczy nam na tydzień. Jesteśmy na dobrej drodze. W tym tygodniu jest troszkę gorzej niż w tamtym, bo w tamtym tygodniu po środzie miałem tam chyba 49 zł, a w tym tygodniu przekroczyłem 50, ale się nie poddajemy, jesteśmy dobrej myśli i wydaje mi się, że na luzie damy radę z tą stówą do końca tygodnia, że nie będzie mi potrzeba więcej pieniędzy wydawać. Widzimy się po drugim tygodniu próby nauczenia się oszczędzania. Udało się nie przekroczyć limitu 100 zł w tym tygodniu, który minął, bo dzisiaj jest piąty, dzisiaj jest poniedziałek. Minął cały tydzień, jakby miałem to wczoraj nagrać, ale nagrywam to dzisiaj i serio się udało. Jestem niesamowicie zadowolony. Mam tutaj wszystkie paragony, które sobie uzbierałem, tak, głównie tu Biedronka dominuje, jednak mówiłem, że będzie głównie Biedronka dominowała, ale jestem niesamowicie zadowolony, bo podliczyłem wszystkie paragony i kwota, którą zużyłem, to 93,68. Więc nie przekroczyłem stówy i nawet parę złotych mi zostało. Jestem z siebie tak dumny i tak zadowolony, że to jest hit i nie da się tego opisać. Ale cóż, postanowiłem, że jeszcze jeden tydzień musi mi się udać. Jeżeli 2 tygodnie z rzędu uda mi się nie przekroczyć stówy, to normalnie wygrałem. Po prostu wygrałem. I będę tak z siebie dumny, że to jest po prostu hit.
I cóż, chyba wtedy można by powiedzieć, że jako tako nauczyłem się w przeciągu 3 tygodni oszczędzać. Jeszcze się aż tak nie cieszmy, bo możliwe, że w tym trzecim tygodniu zawalę. Więc zobaczmy, jak ten trzeci tydzień mi wyszedł. Widzowie, mamy dzisiaj czwartek i minęły 3 dni. Stan konta aktualnie wygląda tak, że na dzień dzisiejszy straciłem. Muszę to zobaczyć, gdzie jest ten paragon. 38,42. 38,42 do czwartku. Nawet 40 nie przekroczyłem, a chciałem przekroczyć mniej niż 50. Więc jest niewiarygodnie wielki sukces. Mam tylko jeden paragon niestety, bo drugi gdzieś przesiałem i to śmiesznie to wygląda. Dopisałem sobie po prostu, że jest 99 groszy jeszcze. <laughs> Bo nie wiem, gdzie ten drugi paragon i totalnie go zgubiłem, ale jesteśmy na mega dobrej drodze do tego, żeby faktycznie udowodnić sobie ostatnim, finalnym, trzecim tygodniem, że nauczyłem się oszczędzać. Więc tak to wygląda póki co. I cóż, widzimy się chyba na koniec tygodnia w wielkim podsumowaniu tego jakby wyzwania. Ciągle nie wiem, jak to nazywać, nie? Mamy piątek. Aczkolwiek trzeba sobie podsumować w końcu. Pora sobie podsumować, jak tam nasze oszczędzanie. Generalnie to trzeci tydzień oszczędzania skończył się w niedzielę. I od tamtego czasu jakby wiem już, w sensie ile udało mi się stracić, czy coś w ogóle zostało z tych pieniędzy, w sensie czy udało mi się coś zaoszczędzić, czy nie. I teraz pora sobie podsumować. Generalnie nie ruszyłem tych pieniędzy, ani tych paragonów. Mam te paragony, mam pieniądze. Fajnie, że upada wszystko. Jest tu parę drobniaków. Więc po trzecim tygodniu straciłem 91 zł i 30 groszy, a zaoszczędziłem 8 zł i 70 groszy. Więc się udało. Drugi raz udało się przeznaczyć sobie stówę na tydzień i przeżyć przez tą stówę. Jestem z siebie niewyobrażalnie dumny. Serio, w sensie ej, mamy sukces, trzeba chyba podsumować to wszystko. Więc generalnie pierwszy tydzień słabo było, bo się nie udało. Przekroczyłem tam chyba 40 zł. Drugi tydzień udało się.
Udało się i coś zostało. Trzeci tydzień tak samo udało się przeznaczyć sobie stówę na tydzień i coś zostało. Więc jestem niesamowicie dumny, bo można by powiedzieć, w sumie to ja już kiedyś umiałem oszczędzać. Przypomniałem sobie, jak to jest oszczędzać pieniądze i na nowo chyba umiem oszczędzać. W sensie, ej, naprawdę teraz będę się mega pilnował tego, żeby jakoś tak te wydatki sobie troszeczkę poodkładać na przyszłość, żebym sobie mógł coś fajnego kupić. Czyli po prostu zaoszczędzić sobie te pieniądze. Jestem dumny, więc co, widzowie? Przeklinanie się udało, oszczędzanie się udało, mamy sukcesy w tym odcinku 2. Ja nie wierzę, że to wstawię, ale to wstawię. I co, da się coś spełnić? Da się coś zmienić w życiu, więc jestem super dumny. To tyle w tym materiale. Subskrybuj, lajkuj, komentuj, będzie mi niezmiernie miło i wyczekuj innych odcinków z najlepszej wersji siebie, innych odcinków z etapu 14, bo nie kończymy z tym etapem. Są tu jeszcze rzeczy, które chciałbym pozmieniać i to w sumie sporo tych rzeczy jest. Więc jeszcze etap 14 się pojawi. Ale jestem dumny i szczęśliwy w ogóle z siebie, że coś udało się zmienić. Do następnego. Ja byłem Fajterciak. Jo!